W maju kurs budowlanej spółki po raz pierwszy w swojej historii przekroczył poziom osiemset złotych na akcję. Tym samym rynek wycenił Budimex na ponad dwadzieścia miliardów złotych. Spółka osiąga wysokie marże, a na koniec pierwszego kwartału dwudziestego czwartego miała historycznie wysoki portfel zamówień. Negatywną informacją jest natomiast mniejsza liczba ogłaszanych przetargów przez P K P P L K i Generalną Dyrekcję Dróg Krajowych i Autostrad, a także pierwsza rekomendacja sprzedaj od analityków. Dziś porozmawiamy o przyszłości Budimexu, a tymczasem chciałem również poinformować, że cały czas trwa promocja na dostęp do portfeli edukacyjnych StockWatch, także do końca maja możecie zakupić subskrypcję roczną z rabatem piętnastoprocentowym. A teraz zapraszam na odcinek. Budimex to jedna z najpopularniejszych spółek na warszawskiej G P W, której akcje od dawna znajdują się w mocnym trendzie wzrostowym. W ciągu ostatnich dwóch lat akcje Budimexu podrożały o ponad trzysta procent, w ciągu roku o ponad sto trzydzieści procent, a od początku dwa tysiące dwudziestego czwartego wzrosty sięgnęły dwadzieścia siedem procent. Za tak imponującymi wynikami stoi kilka czynników. W pierwszym kwartale dwa tysiące dwudziestego czwartego przychody grupy Budimex przekroczyły jeden i sześć miliarda złotych i były niższe o piętnaście i dwie dziesiąte procent niż w pierwszym kwartale dwa tysiące dwudziestego trzeciego, kiedy wyniosły jeden i dziewięć miliarda. Zysk netto grupy zwiększył się natomiast o dwanaście procent ze stu sześciu milionów złotych w pierwszym kwartale dwudziestego trzeciego do stu dziewiętnastu milionów złotych w pierwszym kwartale dwudziestego czwartego. Jak komentuje dla StockWatch kropka p l Dariusz Nawrot, analityk Noble Securities, przychody grupy Budimex w pierwszym kwartale dwudziestego czwartego były zbliżone do oczekiwań rynkowych. Ja oraz inni analitycy spodziewaliśmy się takich wyników. Przychody były niższe rok do roku, co spółka sygnalizowała wcześniej. Zysk netto był nieco wyższy rok do roku, ale to również było sygnalizowane, dlatego wyniki te oceniam neutralnie. Spodziewa się, że całoroczne przychody będą albo zbliżone, albo nieco niższe niż w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, ale zysk netto będzie wyższy, choć nie będzie to duża poprawa. Podobnie wyniki oceniają inni analitycy. Jak mówi dla StockWatch kropka p l Krzysztof Pado, analityk domu maklerskiego B D M, wyniki Budimexu za pierwszy kwartał w stosunku do konsensusu są nieco lepsze, ale nie rewelacyjne. Przychody w pierwszym kwartale spadły, ale spółka obroniła się wysokimi marżami. W drugim i trzecim kwartale dwa tysiące dwudziestego czwartego można spodziewać się kontynuacji tego trendu. Na koniec pierwszego kwartału dwudziestego czwartego portfel zamówień Budimexu wynosił czternaście i sześć miliarda złotych. Grupa miała ponad dwieście dwadzieścia czynnych kontraktów. Jak ocenia Dariusz Nawrot, wielkość portfela zamówień oceniam pozytywnie, ale to też spółka sygnalizowała od kilku miesięcy. Warto zwrócić uwagę, że jest dużo zleceń w tak zwanej poczekalni, tam gdzie oferta spółki była najkorzystniejsza cenowo albo została wybrana przez inwestora, ale jeszcze umowy nie zostały podpisane.
Portfel zamówień wzrósł w pierwszym kwartale dwa tysiące dwudziestego czwartego i spodziewam się, że w najbliższych kwartałach również będziemy obserwowali wzrosty zamówień. Jak prognozuje portfel zamówień Budimexu, powinien wzrosnąć dzięki temu, że jego oferty zostały wybrane przez inwestorów i w najbliższych miesiącach powinny zostać podpisywane umowy. Jak ocenia Krzysztof Pado, poziom portfela jest rekordowo wysoki, więc w kolejnych kwartałach spółka będzie nadrabiać spadki przychodów z pierwszego kwartału. Portfel zamówień jest zdrowy, nie ma kontraktów, które byłyby kontraktami wysokiego ryzyka. Korzystna sytuacja jest również na rynku materiałów budowlanych. Ich ceny są stabilne, a w niektórych przypadkach nawet spadają, więc w obecnym otoczeniu spółka może generować dobre marże. Analitycy zwracają jednak uwagę na niepokojące zjawisko. Od początku dwa tysiące dwudziestego czwartego jest mała liczba nowych przetargów ogłaszanych przez P K P Polskie Linie Kolejowe oraz Generalną Dyrekcję Dróg Krajowych i Autostrad, a to są główni klienci spółki. Mniejsza liczba obecnie ogłaszanych przetargów nie jest zagrożeniem dla bieżących wyników. To są przetargi, które będą do realizacji za rok. Jak wskazuje Krzysztof Pado, spółka ma rekordowy portfel, więc lata dwadzieścia cztery dwadzieścia pięć powinny być dla spółki dobre. W pewnym momencie trzeba będzie jednak portfel zacząć budować i im dłużej luka w przetargach będzie trwać, tym większe ryzyko nie tylko dla Budimexu, ale dla całej branży. W jego ocenie luka w podaży kontraktów jest dłuższa niż można było oczekiwać. Nie jest ona jednak zaskoczeniem, ponieważ przy każdej wymianie władzy są zmiany w spółkach Skarbu Państwa, a to wszystko trwa. Ten okres zaczyna się jednak powoli kończyć. Warto pamiętać, że od ogłoszenia przetargu do jego rozstrzygnięcia mija od pół roku do roku, a w ekstremalnych przypadkach może to być nawet półtora. Przedstawiciele P K P P L K zapowiadali, że w maju spółka ogłosi plan inwestycyjny. Nawet jeśli teraz ogłoszone zostaną przetargi, to zanim zostaną zgłoszone oferty i przetargi zostaną rozstrzygnięte, to będzie już dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Będzie więc to istotna luka. Na problem w przetargach zwracają także inni analitycy. Jak zaznacza Dariusz Nawrot, perspektywy portfela na najbliższe miesiące oceniam lekko pozytywnie. W dłuższym horyzoncie, w drugiej połowie dwadzieścia cztery, perspektywy wyglądają trochę słabiej, bo nie ma przetargów P K P P L K i G D D K I A, a to są zazwyczaj duże przetargi. Nowe przetargi dla tych podmiotów mogą zostać ogłoszone po wakacjach. W tych grupach mamy nowe zarządy, które zapewne robią wewnętrzne audyty. Z P K P P L K już pojawiły się informacje, że audyt powinien zmierzać ku końcowi. Jak zaznacza Dariusz Nawrot, w horyzoncie najbliższego roku negatywnych zaskoczeń dla Budimexu nie widać. Spółka ma rekordowy portfel zamówień, wyniki będą się poprawiać, zagrożenia rysują się w dłuższym terminie, nie wcześniej niż za półtora roku. To będą zagrożenia związane z tym, że jeżeli będzie w Polsce realizowanych dużo robót budowlanych, to wzrosną koszty podwykonawstwa i materiałów budowlanych. Co prawda w dużej części przetargów są rewaloryzacje, ale i tak uszczerbek na zyskowności tych projektów może się pojawić. To jednak raczej perspektywa lat dwadzieścia sześć dwadzieścia siedem. Marże będą wtedy niższe niż obecnie, kiedy są na wysokim poziomie. Pojawia się pytanie, czy trwające od wielu miesięcy wzrosty cen akcji Budimexu będą kontynuowane. I tutaj zdania są podzielone. Jak przekonuje Dariusz Nawrot, ta tendencja wzrostowa nie zostanie utrzymana. W obecnej cenie jest już dużo pozytywnych czynników, jak bardzo dobre wyniki z dwa tysiące dwudziestego czwartego i dwudziestego piątego.
Patrząc na to, jak są wyceniane inne polskie i zagraniczne spółki budowlane, to trudno fundamentalnie uzasadnić obecną wycenę Budimexu. Tłumaczy, że akcje Budimexu są notowane tak wysoko, ponieważ spółka od kilkunastu miesięcy jest w dużym zainteresowaniu inwestorów zagranicznych. Oni inwestują w spółki o kapitalizacji powyżej pięciu miliardów złotych, a w tej części Europy z firm budowlanych o takiej wartości jest tylko Budimex. Kolejne w zestawieniu są Mirbud i Polimex Mostostal, ale ich obecne kapitalizacje są zbliżone do około miliarda złotych, a więc zbyt mało, aby zainteresować inwestorów zagranicznych. Jak dodaje Dariusz Nawrot z Noble Securities, patrząc na wskaźniki cena-zysk oraz E V do EBITDA, zauważymy, że Budimex jest wyżej wyceniany niż inne polskie i zachodnioeuropejskie firmy budowlane, dlatego nie spodziewałbym się, że nawet przy poprawie wyników ten kurs będzie dalej rósł. Spaść też nie powinien, więc oczekiwałbym tendencji bocznej. Analitycy zwracają uwagę jeszcze na inne elementy, w tym, jak wyjaśnia Krzysztof Pado, inwestorzy na Budimexie rozgrywają dwie rzeczy. Mamy okres spowolnienia w budownictwie, a to zawsze jest korzystne dla generalnych wykonawców, którzy mają wysokie marże, więc w przypadku Budimexu można oczekiwać poprawy wyników. Drugim ważnym aspektem jest to, że inwestorzy liczą na mocne wejście Budimexu na rynki zagraniczne, jak Niemcy, Słowacja i Czechy. W ten sposób spółka zbuduje drugą nogę, która pozwoli zwiększyć przychody o kilkadziesiąt procent. Dopóki spółka będzie pobijać konsensusy kwartalnych wyników, to nie będzie przesłanek do tego, aby kurs spadał. Analityk domu maklerskiego B D M zwraca uwagę, że wyzwanie będzie za półtora roku, dwa lata, kiedy spółka będzie miała kontrakty zbudowane teraz, a ceny materiałów mogą nie być tak korzystne jak obecnie. Jak dodaje Krzysztof Pado, nie zakładam, że teraz będzie korekta spadkowa, ale za rok impulsów prospadkowych może być więcej. Zaznacza, że co prawda w przypadku Budimexu mamy wysokie wskaźniki cena-zysk oraz E V do EBITDA, ale jednocześnie mamy wysoką stopę dywidendy przy obecnym kursie wynoszącą około czterech do pięciu procent i spółka się tym broni. W gronie sceptyków są analitycy Erste Group, którzy obniżyli rekomendację dla Budimexu do sprzedaj z redukuj. Cenę docelową akcji wyznaczyli na poziomie sześciuset sześćdziesięciu pięciu złotych, czyli siedemnaście procent poniżej kursu z środowego zamknięcia na G P W. Jedna z największych firm budowlanych w Polsce obecnie jako przedsiębiorstwo infrastrukturalno-usługowe Budimex koncentruje się na rynku polskim. Prowadzi działalność w charakterze generalnego wykonawcy w sektorach infrastruktury drogowej, kolejowej, lotniskowej, budownictwa kubaturowego, energetycznego, przemysłowego i ekologicznego. Działa także na rynku niemieckim, świadcząc usługi podwykonawcze dla tamtejszych firm. Spółka stopniowo zwiększa swoje zaangażowanie w sektorze facility management, obsługę nieruchomości i obiektów infrastruktury oraz gospodarki odpadami. Inwestorem strategicznym Budimexu jest hiszpańska firma o globalnym zasięgu Ferrovial. W tym odcinku to już wszystko. Dziękuję serdecznie za to, że jesteście z nami. Pamiętajcie o polubieniu treści, jeżeli był dla Was wartościowy. Jednocześnie zachęcam do sprawdzenia historii naszego kanału na YouTube. Tam znajdziecie wiele analiz spółek z G P W i nie tylko.